Alinka, u misiaczka wszystko po staremu, nic się nie dzieje. Chociaż wiesz co, strasznie dużo ostatnio pracuje. Bardzo dużo ostatnio. No prawie w domu go nie ma w ogóle. I wiesz co, Alinko, mówi do mnie, że musi zatrudnić sobie nową asystentkę. Ja mówię: misiu, ja ci pomogę, ja ci znajdę asystentkę. A on, wiesz, on nie chce mnie dociążać, Alinko, nie? On nie chce mnie dociążać. On mówi: kochanie, ty moje, koteczku najdroższy do mnie mówi, spokojnie, nie zaprzątaj sobie tym głowy, ja już znalazłem. No ja mówię: tak, no to pokaż, wiesz, no ciekawa jestem, tak, kogo on tam znalazł. A on, słuchaj, odpala Instagrama i pokazuje mi profil dziewczyny. Ja troszkę, powiem ci, w szoku, Alina, byłam. Nie no, naprawdę z Instagrama. No bardzo ładna. Alina, bardzo ładna, no. Ja sobie później tam zlukałam, bo on tak tylko mi tutaj troszeczkę pokazał, więc ja sobie zlukałam. I wchodzę, słuchaj, na ten profil. No długie, takie czarne włosy, wiesz, aż do pasa, taka ciemna karnacja. Cyc taki zrobiony, nie wiem, G, H, jaki to numerek, nie? Talia wąziutka, no w talii to, słuchaj, jak ja w ramieniu, nie? Tyłeczek odstający, no powiem ci, że przepiękna. No przepiękna. No jak, Alina, no jak nie rozmawiałam z nim? No oczywiście, że porozmawiałam. No wiesz, no mówię: misiu, no ta twoja nowa asystentka to taka ładna. A on mówi: nie daj spokój, jaka ładna, jak ona zupełnie inna niż ty. No ja mówię: no Alina, no racja. Zupełnie inne przeciwieństwo moje. No to chyba nie jest w jego typie, prawda? Jak to on mówił, że w jego typie są czarne? Kiedy te no mówił. Dobra, Alina, ale on już zapomniał, co tam w jego typie jest. Proszę, bo ty mi tu będziesz teraz sugerować takie różne rzeczy, jak tu dziewczyny na Instagramie do mnie. A co mi sugerowały? Słuchaj, ja kiedyś, misiu pojechał w podróż służbową taką do hotelu, firma go wysłała, to mi sugerowały, że mnie zdradza. No zazdrosne pipy jedne, no. No ty się, Alina, nie baw w takie rzeczy. No dobra, opowiadam ci dalej, słuchaj. No i nie dość, że mówi, że nie w jego typie, to jeszcze mówi, no skoro uważasz, że jest ładna, to może jest. No on nie zauważył. No Alina, no oczywiście, że mu wierzę. Czy on misiu mi dał kiedy jakiekolwiek podstawy, żeby mu nie wierzyć? No nie dał, no właśnie. Oczywiście, że mu wierzę, Alina. Mówię: no misiu, to ja nie wiem, czy to tak powinna wyglądać twoja asystentka, a on mówi przecież, że jego asystentka jest jego firmową wizytówką. No i weź mu racji nie przyznaj. No taka prawda. No musi jego asystentka dobrze wyglądać, no bo przecież to jego wizytówka firmowa jest, tak? Bo ona będzie odbierać jego telefony, umawiać go na spotkanie, kontaktować się z kontrahentami. No chyba tak. Tylko wiesz co, ja nie wiem, ona jakoś tak słabo po polsku mówi, jak ona to będzie się kontaktować? Tak, Alina, mam się nie martwić? Alina, co ty do mnie mówisz? Jak to z języczkiem da sobie radę, jak ona mówi ci ledwo po polsku mówi? No ty nic nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię. Czy ty możesz skupić się na rozmowie ze mną?